Siema, siema, u Robfisha. Co powinniśmy mieć jeszcze w arsenale szczupakowym? Otóż spinnerbaita. Spinnerbait, przynęta, słuchajcie, niedoceniana w naszych warunkach, a daje naprawdę świetne efekty. Mnie spinnerbaity najlepiej się sprawdzają przy bardzo wysokich temperaturach i słonecznym dniu. Wtedy spinnerbait robi robotę. Tu mamy wyposażoną rybkę, kotwica dwuramienna, żeby nie zahaczać o zielsko, plus dwie paletki. Jedna paletka to jest Willow, a druga to Colorado, która daje dość spore wibracje i opór w wodzie. I jak prowadzimy spinnerbaita? Nic, rzucamy, opadnie i ciągniemy. To jest świetna przynęta jeziorowa. Jeżeli jedziecie na jakieś fajne jeziora, wody takie stojące, bardzo lekko płynące, akweny, stawy, to na spinnerbaita można naprawdę fajnie połowić. Jest to przynęta lotna. Oczywiście do spinnerbaita możemy sobie dołączyć z tyłu zamiast kotwicy gumkę, jakąś twisterka, czy ewentualnie jakiś kawałek muchy, które też u nas znajdziecie i fajnie to działa. Oprócz tego, że wibracje dają paletki, to dodatkowo ta cała migotanie odnośnie i odbijanie słońca, światła w wodzie, która jest lekko trącona, jest jakby efektem pozytywnym, żeby ta ryba również to widziała. W naszej ofercie mamy również spinnerbaity, które są wyposażone w paletki miedziane lub mosiężne. No wtedy już na wodę bardziej przejrzystą Ewentualnie czarne też czerniamy, albo kolorowe, w zależności od tego, jakie kto ma upodobania, ale przeważnie robimy to tylko w ten sposób, że srebrne lub mosiężne, kute albo gładkie przynęty. Ta przynęta już w tamtym roku swoje przeżyła. Zobaczcie, są <laughs> zęby szczupaka, gdzie jest pozdzierana, więc no jest to skuteczne, ale bardziej powiem Wam okolice lipca. Lepiej mi się to sprawdza, aniżeli początek maja. Zresztą początek maja, majówka, to te szczupaki są też takie trochę jeszcze kapryśne, a to woda ciepła, a to woda zimna, a to zmiana ciśnień, a to przymrozki w nocy, więc no jest dość trudno złowić, ale trzeba próbować. Zobaczcie, jak szczytówka kija pracuje. No są to przynęty, które dają opór i oprócz tego, że jej waga, no to trzeba mieć troszkę zapasu w kiju. Zatem SPINERBAIT, przynęta dla każdego łowcy szczupaków. Pozdrawiam Was.